dziewiątego stycznia na boisku ze sztuczną nawierzchnią w Mińsku Mazowieckim pierwszy wspólny trening w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odbyli piłkarze Mazovii. W premierowych zajęciach wzięło udział dwudziestu dwóch zawodników.
No dzisiaj zaczynamy już takie zajęcia stricte piłkarskie, ale z akcentem wytrzymałości, bo wiadomo, że ten okres zimowy jest dwa miesiące ciężkiej pracy, także zaczniemy od wytrzymałości i później przejdziemy trochę na siłę i dopiero w, po dwóch, trzech tygodniach zaczniemy, zajmiemy się tymi aspektami czysto piłkarskimi. Widzę, że wszyscy pozytywne twarze, także wiedzą, zdają sobie sprawę z tego wszyscy i piłkarze, i cały klub, że mamy dużo do roboty, dużo do dobrej roboty, żeby jak najwięcej później w sezonie móc się cieszyć, a nie odkryję Ameryki mówiąc, że właśnie te miesiące styczeń i luty zadecydują nie tylko o wiośnie, ale i o całym roku.
W gronie trenujących pojawił się testowany bramkarz młodzieżowiec oraz trzech młodych piłkarzy z rezerw. Zabrakło Ezany Kahsaja, który odszedł do Podlasia Biała Podlaska, oraz Michała Wołosa.
Dołączyliśmy trzech młodzieżowców z rezerw. Przyglądamy się zawodnikom. Niektórzy jeszcze będą trochę anonimowi na początku, bo nie wiemy, jak tam te kluby się zapatrują na ich testowanie, ale no, będziemy też przeglądać jakichś zawodników obcokrajowców, bo, bo, bo oni łatwiej jest ich gdzieś tutaj ściągnąć za, za, za jakieś mniejsze pieniądze, także będziemy na pewno robić jakieś ruchy, ale żadnych nerwowych ruchów. Uważam, że w tej drużynie jest duży potencjał, tylko trzeba to odpowiednio wykorzystać no, w czasie tej ciężkiej pracy, później w czasie tych meczów, ale na pewno będziemy się rozglądać, ale jeżeli ktoś tu przyjdzie, to nie po to, żeby tylko być jednym z wielu, tylko żeby był wartością dodaną.
Zwieńczeniem pierwszego tygodnia przygotowań będzie gra wewnętrzna. Pierwszym sparingowym rywalem Mazy będzie Hutnik Warszawa. Gra kontrolna z ligowym rywalem odbędzie się dwudziestego stycznia.
Na pewno w okresie przygotowawczym, aby, aby nas omijały kontuzje, żeby, żeby w tym cięższym okresie nie, nie było jakichś tam urazów cięższych, wiadomo, jakieś mikrourazy pewnie będą, bo to jest normalne, ale życzyłbym sobie i drużynie na pewno, żeby, żebyśmy tu po tym okresie przygotowawczym byli w komplecie zdrowi i, i mam nadzieję, że dobrze, to, dobrze ten okres będzie przepracowany i ruszymy, ruszymy od pierwszego meczu.